Ryś euroazjatycki to kot, którego ciężko pomylić z innym. Jest największym kotowatym w Polsce i w Europie. To, co go wyróżnia, to charakterystyczne pędzelki na uszach z cienkimi i elastycznymi włosami o bardzo ważnej funkcji. Skupiają one fale dźwiękowe i doprowadzają je do uszu rysia jak antena. Dzięki nim zwierzę bardzo dobrze słyszy. Prowadzą raczej naziemny tryb życia, więc ewolucja nie skłaniała się ku wydłużeniu jego krótkiego ogona, który pomagałby mu wtedy lepiej utrzymywać równowagę podczas wspinaczki. Jednak nie bez powodu każdy rysi ogon jest zakończony czarnym kolorem. Koty bowiem używają ogonów również do komunikowania się. W takim przypadku ich ogony są doskonale widoczne i swobodnie mogą czytać swoją mowę ciała. Szerokie łapy ułatwiają im stąpanie po śniegu. Podczas chodzenia chowają pazury. W sezonie zimowym mogą wydawać się większe niż latem przez przybranie bardziej puszystej sierści. Okres godowy u kotów, w tym też u rysi, nazywany jest marcowaniem od miesiąca, w którym zazwyczaj się zaczyna. Kilkudniowe zaloty są niezwykle burzliwe, a podczas nich samiec odwiedza kilka okolicznych samic i odchodzi, nie uczestnicząc w wychowaniu potomstwa. Samica rodzi od 1 do 3 kociąt, najpierw karmi je mlekiem, a gdy dorosną, powoli podprowadza je do wcześniej upolowanego pokarmu. Rysie w naturze dożywają 17 lat, a w ogrodach zoologicznych nawet do 25. Poza okresem rozrodczym jest samotnikiem. Poluje najczęściej o świcie i zmierzchu. Chwyta z zasadzki lub skacze na zdobycz, zamiast ją ścigać. Raczej unika wód, jednak w obliczu niebezpieczeństwa świetnie sobie w niej radzi. W pokarmie rysi dominują sarny i jest ich około 60-70%. Rzadziej zabijają jelenie, które stanowią 20-30% jego diety, a w znacznie mniejszym stopniu ptaki lub drobniejsze ssaki, np. zające. Dzienne zapotrzebowanie dorosłego osobnika na pokarm wynosi do 2,5 kg mięsa. Niegdyś był w naszym kraju szeroko rozpowszechniony, obecnie jest ograniczony do zaledwie około 200 osobników. Gatunek objęty jest w Polsce ochroną ścisłą. Największymi zagrożeniami są dla niego brak pokarmu, choroby, np. wścieklizna, polowania oraz wypadki na drogach. Nie wolno ich zabijać, okaleczać, chwytać, przetrzymywać, niszczyć siedlisk i wybierać młodych. Nielegalne też jest przechowywanie ich skór i innych fragmentów.
Obecne rozporządzenie w sprawie ochrony gatunkowej rysia euroazjatyckiego w Polsce obejmuje wyznaczanie stref ochronnych wokół terenu rozrodu rysia w terminie od początku kwietnia do końca sierpnia. W strefie takiej obowiązuje zakaz przebywania osób postronnych, nie można tam prowadzić żadnych prac ani wycinek drzew i krzewów. Nie wolno wnosić żadnych obiektów, urządzeń i instalacji.